Ziomale, ostatni odcinek przyniósł bardzo pozytywnych komentarzy, za co serdecznie dziękujemy. Dzisiaj troszeczkę inny temat, będziemy kręcić coś innego. Jest to miejsce, które zawsze przychodzimy właśnie z rodzinką, jak chcemy sobie zjeść domowy obiadek, a za nami
Bar Rodzynek.
Najstarszy bar mleczny w Olsztynie i jest to miejsce, w które zawsze kocham przychodzić, jeżeli mam ochotę właśnie na polski obiadek. Jest tu zawsze tanio, dobrze i smacznie, nie? Fun fact, że rok temu albo 2 lata temu była tu moja inspiracja, czyli Wojeczek, pozdrawiamy cię serdecznie. Wojeczek również spropsował tą miejscówę, bo wiemy, że lubi bary mleczne, dlatego zapraszamy i dzisiaj ocenimy, jak to wygląda z naszej strony. Byczkersik zawsze tutaj sprawdza ulicę, żebyście wiedzieli, gdzie iść.
Dokładna ulica to Aleja Wojska Polskiego 83.
I jeszcze raz?
Aleja Wojska Polskiego 83.
<laughs> Jest to Zatorze, kochani, Zatorze też może. Nasza ulubiona dzielnica w Olsztynie.
No oczywiście, tutaj jeszcze musi być tak zwany sklepik monopolowy, tak?
Zapraszamy, byczkersie. Oczywiście. Moja polecajka jeszcze z mojej strony. Zawsze jak jedziecie na super obiadek do Rodzynka, bierzecie sobie zupkę, drugie danie. Jak macie jeszcze ochotę na coś słodkiego, to obok jest super piekarnia, w której możecie dostać super jagodzianki.
Rzemieślnicza.
Naprawdę super jagodziane.
No i dobry bardzo chleby, pieczywa, wszystko.
Wszystko jest dobre. Pozdrawiamy serdecznie panią z Poznania, bo ostatnio właśnie z nią chwilę pogadałem. Także pozdrówki i szarał dla pani z Poznania, tutaj, która pracuje w rzemieślniczej piekarni Cymes.
Dokładnie.
Zapraszamy do Rodzynka. Zawsze jest danie dnia. Dzisiaj sznycel górski z grillowanym ogóreczkiem i serem cheddar. Tutaj to ciężko nagrać to wszystko, tyle żarcia. Zobaczcie, jaki tu jest wachlarz jedzonka. Byczku, jaka twoja polecajka?
No ale to zazwyczaj z ostatnia biorę. Ale jeszcze bardzo dobre pierogi oraz pierś grillowaną.
Pierś grillowana i pierożki, mówisz?
Dokładnie.
Pierożki ruskie? Czy z mięchem?
Tylko ruskie.
A mama team mięso czy ruskie?
Ruskie.
Ruskacze. Mama nowe ma paznokietki, także tutaj wiesz. Dzisiaj dobry humorek jest, tak? Byczker, co bierzesz dzisiaj?
Zestaw dnia. Sznycel z serem cheddar oraz ogórkami, a nie wiem jaka zupa musi.
To jest ogólnie spoko, bo codziennie się zmieniają zupy. Dzisiaj chyba u mnie ogóreczkowa wiedzie. Tu są zawsze.
Ja chcę flaki.
To weź sobie pół porcji, żebyś to zjadł.
Ja chcę pół porcji flaków.
A jaką zupeczkę, mamuś, bierzesz? Jarzynową. Jarzynową? Tak. No to ty bierzesz jarzynową, Michaś bierze flaczki, a ja biorę ogórkową. Bierzemy trzy inne dania, trzy inne zupy, żeby zobaczyć właśnie, mieć również rozpoznanie, jak to wszystko wygląda i co z naszej strony możemy wam polecić. Ale ja na pewno, bo już jestem tutaj, myślę, że z 15 raz w życiu, serdecznie polecam wam talareczki. Talareczki są pyszne. Suróweczki do woli, kto co woli oczywiście. A ty jaką bierzesz dzisiaj?
Ja chyba tą białą, bo nie, ja biorę różową.
Chodzi tutaj o kolory, nie? Wiadomo, żeby surówka po prostu jakiś kolor miała, nie?
Dokładnie, dokładnie. Oczywiście tutaj macie jeszcze steka z cebulką. Sami wiecie, bierzecie sobie bułeczkę, bierzecie sobie na wynos i robicie sobie burgerka.
Ze stekiem?
No.
Na pewno tak zrobiłeś, wariacie.
A to jest, na pewno, ja tak oczywiście tak codziennie robię. Codziennie przychodzę i robię burgera. Właśnie.
No, jeszcze do zestawu dnia zawsze macie kompocik. Niestety nie jestem wielkim fanem kompotu, ale no, mogliby dać kolkę, no.
Mogliby dać kolkę.
Sponsorem naszego odcinka jest nasza mama. Zawsze propsujemy waszą miejscówkę, dlatego chcemy zrobić odcinek właśnie, że macie super jedzonko domowe.
O, jednak ze schabowego.
Mamusia, no pokaż, pokaż. Ojej, damn. <laughs> Świeżutkie zupki. Zobaczcie, jakie bycze porcje.
Schabowy z balatkami i surówka.
Jaką bierzesz, szefunciu?
Biała, fioletowa kapusta i chrzan. Chrzan jest ostry jak...
Jak brzyd. <laughs> Jak co?
Lepiej nie mówić. Chyba się nie zmieści. Na razie bierzemy tak zwanego potrójnego dziada.
Dawaj. Zobaczcie to. To jest pół porcji zupy. Zobacz, jak jest potężna, ziomek.
Mamusia lubi.
I za ile zapłaciłeś za pół porcji?
4,50.
4,50. 4,50 za pół porcji takiej zupy. Ziomal, gdzie ty za 4,50 zjesz taką super zupkę, nie?
Bierzesz jedną i się najadasz.
Smacznego.
Mamusia lubi. Jarzynowa.
Przepyszna. Wyrazista, kwaśna.
Muelia. No.
Przepyszna. Zobacz, jaka jest mięsista. Zobacz, ile jest tutaj materiału, stary.
Rzeczy. Fajne rzeczy.
Przepyszna. Mamusiu, jak jarzynowa?
Mamusia też lubi bardzo jarzynową.
Dobra.
Proszę Państwa, tutaj pomidoróweczkę z ryżem.
Tak.
Tutaj suróweczki.
Jeżeli chodzi o zupki, to myślę, że każdy lubi inne, ale no ogóreczkowa, pyszna zupa, mocno wyrazista, dużo materiału, najesz się za 4,50 ziomek.
Okej. Dobra.
Przepyszne.
Wszystkie zupy są dobre, próbowałam.
Ale musisz ocenić tutaj od 1 do 10. Znaczy od 1 do 7, przepraszam.
Od 1 do 7. To daję 6,5.
7. 7.
Dobra.
Teraz teścik z byczkersika. Ziomek poprosił o pół porcji, a dostał całą. Bo ci pani końcówę chyba wlała i zobacz, ile dostałeś. Za 4,50 ziomek po heblach.
Tutaj kurczaczka mamy. Kurczaczek.
Pani ci jeszcze dolała tej zupy, bo tam to nalała jedną, a ta wzięła drugą łyżkę dolała.
Bardzo taka słodka, taka bardzo wyrazista.
Musimy też głośniej mówić, bo to jest głośno.
Bardzo wyrazista.
Bardzo wyrazista. A z ryżem czy makaronem?
Z ryżem niestety.
A wolisz z ryżem czy makaronem?
Makaron.
Ja też z makaronem wolę.
A tutaj kurczaczka jakiegoś macie.
Nawet mięsko jest. Weź pokaż, ile materiału jest tutaj. No dużo też.
Na każdej macie no dużo ryżu. Dosłownie na każdej. Biorę pierwszą i na każdej jest ryż, nawet wezmę z góry.
Bardziej słodka czy pomidorowa?
Słodka pomidorowa. Jakbyście sobie tutaj zjedli, myślę,
Pomidorowe lowe.
jakbyście zjedli sobie tutaj pomidorka, dodalibyście tak myślę dwie tutaj łyżki cukru, to by smakowało podobnie.
Dobre.
Ale jakbyście pomyśleli arbuza z solą.
Też tak myślę.
What? Bro, what are you talking about, man?
Dajcie znać w komentarzu, jaka zupka najlepsza. I czy team rosół, czy team pomidorowa, bo ja jestem team rosołek.
No ogólnie, ja powinienem ogólnie tutaj dodać sobie wpierw pieprzu, ale przed myślę taka 6,5 będzie odpowiednią oceną.
Byczkersik team rosół czy team pomidorowa?
Wiadomo, team rosół, ale
Mama?
Team pomidorowa.
Tak?
Tylko ja ogólnie zawsze jak jem, to ja sobie robię tak i robię... Ja lubię ostre, tak.
Rosół to dla mnie woda.
Dajesz jeszcze więcej materiału. Ja też lubię, jak pomidorowa jest mocno ostra, nie?
Ale nie aż tyle.
Ja lubię właśnie też. Ja też sobie zawsze tyle daję. Ty, ale teraz to już w ogóle przesadziłeś z materiałem, wariacie.
Ej, no weź, co ty robisz?
Tyle będzie git. Ja czasami więcej daję.
Przypali go w cambo.
No nie.
Ziomek nie był na Green Festiwalu, on ma opaskę.
I tak mam. To jest to. No ogólnie z materiałem już siódemeczka będzie, myślę.
Czekamy na drugie danko, jemy właśnie zupkę i widzimy się za sekundę.
Za trzy dania z zupą i z surówkami 74 zł.
Za trzy dania, no to gdzie zjesz taniej obiadek, co nie? Trzy zupy plus trzy dania i to potężne. Zobaczycie zaraz, jakie są tutaj porcje, naprawdę.
Drugie danie i plus surówki. Mam dobre.
Voila.
Musimy swój nowy tag wymienić, nową nazwę na dobre jedzenie.
Bo jak jest voila oni mają, będziemy mieć.
Ej, kompotu nie wzięliście.
No nie lubię.
Co?
To lubi kompot. Możemy nazwać voila byczkersikowe lowe.
Byczkersikowe lowe, okej. Jeżeli coś jest dobre, to i będzie byczkersikowe lowe. To znaczy, że po prostu byczkersik approved, approve the good jedzonko.
Kocham. Oczywiście. I to będzie jak na razie zupa byczkersikowe lowe jest.
Bo byczkersik kocha jeść. Byczkersik kocha jeść.
No spójrz, bracie, jak on się cieszy, jak je.
Dla byczkersika jedzenie to jest życie.
Pasja. To jest hobby.
Pasja. Hobby.
Zostanę kiedyś drugim Makłowiczem. Zapamiętajcie słowo byczkersik. <laughs> Zobaczycie. Dajcie mi 10 lat i zostanę Makłowiczem.
<laughs> Też tak myślę.
Albo Magda Gessler.
Dobra, ZW, bo ja trzymam telefon, chcę też zjeść. Ogólnie będzie tutaj nas troszeczkę słabo słychać, bo zawsze w tym miejscu jest bardzo dużo ludzi, bo jest tanio, dobrze i smacznie, jak już powiedziałem wcześniej. No i generalnie tutaj zawsze po prostu pani wywołuje wam numerek, czekacie na niego i przychodzicie sobie po jedzonko tam właśnie pod ladę. Możesz tam przygrać kawałeczek. Tego ziomeczka nie nagrywaj. <laughs> Ziomeczek powiedział, żeby go nie nagrywać, ale nie dziwi się dlaczego. Myślę, że nie chcemy go do odcinka. Po ile surówy?
Czekaj, już wam mówię. Daj, paragonik. Surówka, złotówka.
Jak złotówkę?
No ma złotówka. Jeden.
3 złote.
3 złote. No to 3, to samo.
Surówy 100 gram, 3 złote. 3 złote za taką surówę.
A ja sobie wziąłem tutaj fioletową kapustę, jak to się mówi?
Tu masz tylko ilość.
Czerwoną kapustę, ty fioletową.
Fioletowa. Z chrzanem, tutaj bardzo dobra smaku chyba.
Fioletowa kapusta, testuj.
Czerwona kapusta.
Ach.
No i generalnie tutaj jak nie macie zestaw dnia, to sobie dobieracie na przykład frytki, ziemniaczki,
Okej.
Ale do zestawu też dnia można.
kasza, ryż, plus surówkę, no i jakieś mięsko, czy cokolwiek tam chcecie, nie?
Okej, bardzo. No, daję,
Tak ja nie wiedziałem, że ty warzywa jesz, ty.
Tutaj bardzo...
34.
O,
3, 4.
Tak.
ja pójdę.
I
A to co to jest? A to nie jest schabowy?
to jest schabowy.
To jest sznycel.
To jest.
To jest sznycel? I to jest schabowy.
To są.
To jest mamy.
To i tak bij.
To jest mój.
Chłopie, to nie dla ciebie. Nie dla psa kiełbasa, nie dla ciebie sznycel.
I tak big porcja.
Schabowe 12, talarki 5,50 plus surówka 3 zł, co wychodzi dwie dychy za taki obiad.
I braci.
Mamusi przyszła dobra myśl, że faktycznie nie opłaca się robić obiadów, nie?
Nie.
Czyli już będziemy tu codziennie przyjeżdżać.
Naprawdę, jak tu jest tak tanio i tu jest tak dobrze. Nie mówię, że moja mamusia nie potrafi gotować, bo też gotuje najlepiej na świecie.
Udawolaj chyba jest. Udawolaj chyba jest. To jest schab?
To jest sznycel.
Teścik, byku.
No, to jest kurczak.
Tak, to jest twój.
To jest mój jednak. Ty zjadłaś.
O Jezu, kawałek, no.
Zazdrosny o kawałeczek.
Dokładnie. Tutaj trzeba walczyć.
Podobne, no.
Byczku, weź kawałeczek, pokaż, jaki jest stosunek paniereczki do mięska. Jak ty kroisz dziwnie.
Tak.
Czekaj. No, bo stosunek jest dobry, jest dużo mięska w miarę. No i co, teścik?
Ale jak tam grubo.
Czy jajko?
Jajeczny?
Panierka jajeczna. Kurczak, znaczy schab jest bardzo dobry, wyrazisty w smaku. Mamy lepszy, ale to kurczak to jest bardziej taki sznycel.
Musimy mamę boostować, żeby zła nie była, nie? Że mamusi najlepsze, ale fakt, nasza mama gotuje tak dobrze, że wy sobie nie wyobrażacie. Kiedyś zrobimy może jakiś odcineczek, jak weźmiemy jednego z naszych widzów i mama ugotuje obiadek dla naszego widza.
Sądzę, że mama
Co ty, mamo, na to? Jak zostawią 30 tysięcy wyświetleń, zaprosimy do domku. O ile, mamo, muszą wbić wyświetleń, żebyś zrobiła im obiadek?
Ile? 30?
30 tysięcy wyświetleń. Jeżeli ten odcinek walnie 30 koła, no to mamusia zaprasza was na obiadek. Zobaczcie, jacy kochani jeszcze nam dali
ma taki swój specjał, tak zwane gluciki.
gluciki. Opowiedz coś o glucikach.
To jest kurczak w takiej panierce. Nie wiem, jaka to jest panierka, po prostu dobra.
Taka sojowa chyba, ale nie?
Taka sojowo coś tam. I
To nie jest panierka.
A co to jest?
jakby ktoś to zjadł.
To jest ciasto naleśnikowe.
No, ciasto naleśnikowe. Generalnie to jest
Każdy mówi, że to jest
Sosem
coś, czego
przepyszne.
sojowym.
nigdy w żadnej restauracji nie jadłem. I to jest jakiś wymysł mojej mamy, ale to najlepszy kurczak, jaki w życiu jadłem, serio.
Tego może jak tutaj przyjechał, trzeba to zrobić.
To jest przepis na tajną zupę z składnikiem, tak jak w Kung Fu Pandzie.
Ratatouille.
Nie no, w Kung Fu Pandzie. Otóż tajnym składnikiem na moją zupę z tajnym składnikiem jest jego brat. No i co, byczkiersiku, powiesz na rodzynka?
Dobre.
Wiadomo, że wolałbyś kebaba opitolić. <laughs> 20 zł za taką porcję. Jo, bratku.
Big skibidi.
To jest najgorsze to, że jak weźmiecie tutaj sobie zupę i tą całą porcję, to wy się tak przeżrecie tą zupą, bo jest tak potężna,
Teraz mam grubą.
Ona jest taka mięsista.
tak wyrazista, tyle ma materiału w sobie, że jest koniec i potem ciężko już te drugie danie jeść.
Jak to tata mówi, mięsista.
Mięsista maniura. Dobra, ziomy, wjeżdża tutaj pod lupę Devolaj. Widzę ładną paniereczkę. Przekrajamy go na pół, zobaczymy, co jest w środku. Ole, bratku, bratku. Nie no. To jest klasa sama w sobie. Naprawdę, jeżeli chodzi o domowy obiadek, lepszego miejsca nie znajdziecie. Teścik. O kurde. Gorąco.
Tylko się nie popatrz, bo nie będziesz mógł kolejnych testów robić.
Nasuwa mi się jedno słowo. Zajebi.
Czyli byczkersikowe lowe jest.
Powiem wam tak, polecajka na devolajka, naprawdę. Polecajka na devolajka z baru Rodzynek, polecamy, serio.
No.
Przepyszny, panierka super, chrupiąca, mięsko soczyste, serek ciągnący się, zioma, salareczki. Coś pięknego.
A tutaj mama, jak ty oceniasz swojego sznycla? Bo w sumie nie była jeszcze.
Bardzo dobre.
Czyli kochani, ocena na 7, bar Rodzynek. Za miejsce w Samosłowie 7, obsługa 7.
7,5 nawet.
Pozdrawiamy serdecznie panie z Rodzynka, bo są przemiłe i przekochane zawsze i widzę zawsze, codziennie tu pracują, nie? Dzień w dzień. Szacun dla pań, bo widzę, że jest tutaj duży zajazd, bo przychodzi dużo ludzi. Także pozdrawiamy serdecznie. Jedzenie 7, jakość 7, obsługa 7, daję 7. I zapraszam serdecznie do baru Rodzynek.
Czy jest beczkersikowe lowe?
Jest byczkersikowe lowe, jest byczkersikowe lowe.
Czy mama jest beczkersikowe lowe?
Nie dam rady. No, już nie daję rady.
<laughs> Mama już się spociła.
Mama już na pompie. Mama już na pompie, bo ty zawsze bez zupy bierzesz, nie? No dobra, to z zup. Jak myślicie, która najlepsza dzisiaj wypadła?
<laughs> Dla mnie pomidorowa.
Pomidoróweczka najlepiej wypadła?
Że ogórkowa.
Mi też mega tu smakuje ogórkowa. Jest kwaśna, dobra, pyszna.
Powiem wam tyle. Mama się spociła, jakbyście grali w Fortnite, rangę na Unrealu byście grali. Kto gra w Fortnite, ten zrozumie.
O, jeszcze
Albo jak gracie mecz w FIFA o 14-6. Najważniejszy mecz. Mecz Food Champions. Właśnie mama tak samo się spociła.
z dupy leci. <laughs> Dobra, ziomy. Myślę, że teścik wjechał. My się zabieramy za jedzonko i widzimy się na podsumowaniu. Ziomy, update po jedzeniu nie do przejedzenia. Naprawdę. Jak bierzesz zupę i bierzesz drugie danie, nie do przejedzenia. Jestem pełny jak świnia. Naprawdę. Po heblach poszło.
Ja zjadłem półtorej schabowego i za chwilę
Mi się półtorej schabowego.
Zupa plus drugie danie 25 do 30 zł.
mam mój pomidora.
Nie masz...
Nie pal gumy, bo ci wybombię.
Kochani, podsumowanie Bar Rodzynek. Jest to zdecydowanie miejsce, które po prostu musi być na mapie Olsztyna. Polecam wam serdecznie z mojej strony, Byczkersiku. Jakie jest twoje zdanie?
Tyle. Jadłem półtorej schabowego i mam dosyć.
<laughs> No, naprawdę, jeżeli weźmiecie sobie tutaj zupkę i drugie danie, nie ma szans, że się tym nie najecie, a że tak powiem, no, możecie się naprawdę bardzo przejeść. Wywaliło mi grubo bebech już po tym całym jedzonku.
Ale ja ledwo co chodzę.
Jesteśmy osobami, które chcą polecać wam dobre miejscówki w Olsztynie, dlatego to miejsce serdecznie możemy wam polecić. Jak lubicie domowe obiadki, lubicie tanio, dobrze i smacznie, Bar Rodzynek jest na pewno miejscem, które musicie odwiedzić. Dziękuję serdecznie i widzimy się w następnym odcinku.
Ładnie, E, O, E, P, P, P.
Pozdrawiamy.
My już po obiadku wracamy do domku, ale powiem wam szczerze, że jest grubo.